Cześć, witajcie, tutaj razron, nopallwłeb, Sey'u
Hej.
Siema.
i Lorente.
Yo.
Gramy dzisiaj w Realm of the Mad God.
I Tiar.
W takim dużym koopie.
Lagujący.
Ej, ten Tiar to brzmi jak rasa psa po angielsku. <laughs>
Ej, ale patrz, tego Tiara mam dalej na biało, a tego Larmaka mam na żółto, no kurwa.
No bo Tiar to jest imię No, Tiar to jest imię, które ci dają na początku.
On zmienił nick.
Aha, a mnie widzicie na żółto?
Ja miałem Ghar.
Tak.
Ja miałem richtig. No serio!
<laughs>
Ale zmieniłem.
A.
W którą stronę idziemy? W lewo, w górę, w dół?
Czy to ma znaczenie? A widać, że jak naciśniesz spację magiem, to masz takie petardy fajne? Takie koło ciebie lecą.
<laughs>
Gotowe. Ale zabiją mnie zaraz.
No to jest ten.
O Jezu! Help me. Ej, wywaliło mnie gdzieś, gdzie wy jesteście w ogóle. O. Ja mam laga, sekunda, mój komputer
Ukośnik
Okej.
się musi oswoić.
teleport Razron albo Lorente albo coś w tym stylu.
No wiem, to jest nowe terytorium. Przeteleportowałem się gdzieś, o czekaj, już jest.
Ej, idziemy na drzewo?
Na jakie drzewo?
Na jakie drzewo?
<laughs> Enta.
Na starożytne drzewo.
A ja mam tu jakiegoś Hermit Goda.
Takie elfickie.
Ale dobra, możemy iść na drzewo.
A ja jakiegoś Shambling Sledge'a.
Tam, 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 tam.
Okej, idziemy na drzewo.
No, drzewo jest po drugiej stronie mapy.
Ej, królik stary, wściekły królik. Yeah.
No, jak z Monty Pythona.
Ale te króliki mocniej biją niż te gobliny.
Ej, gdzie wy jesteście?
O, tam, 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 tam.
Ej, Tiar se polazł.
Ej, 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 ej.
Nie, jest.
Nie tu.
Wbiłem czwarty level.
Ej, jest tu? Ale on przed chwilą był po drugiej stronie mapy.
Ej, tam jest Dwarf King i tam jest quest, chodźcie na niego.
<laughs> Dobra.
Dobra, to chodźmy.
Hehehe.
Weź Knight tam się wbij i tankuj.
Nie zatrzymuj go! A gdzie on jest w ogóle?
Kto?
No nie widzisz go, tu w lewym, tutaj jest, kurwa, i biegnie na mnie. A nie, to nie on jeszcze. On tam dalej jest, chodźcie.
Nie wiem.
Nie, to był Burlu.
Ja mam questa na drzewo.
O, tu jest, o kurwa.
Weźcie, nie używajcie tej umiejętności.
Przestańcie, to jest beznadziejne.
Jakie umiejętności?
Ale mi HP dodaje.
Ale jakie umiejętności? Mnie tak zlagowało, że...
No nie.
Ej, czekaj, rzuciło mnie tam gdzieś w prawo.
Jezu, ale mnie laguje. Tum, tum, tum.
O, skorpiony.
Jak można w ogóle lagować takiej grze? Jezu. O super, jestem gdzieś na drugim końcu mapy, no.
Takie jakieś inne.
Ej, wypadła z niego jakaś różdżka.
Z kogo?
No z tego Dwarf Kinga.
No nie.
Nie, ale będzie jakaś na pewno za niedługo.
Gdzie jest ten Tiar?
O, znalazłem jakiś sztylet.
O, to dla mnie.
A sztylet to sobie w dupę wstać.
Mam
Dzięki.
Kurwa, gdzie wy jesteście?
Dla Rogiego.
Super, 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 super. Ja do Tiara się mogę teleportować.
Ej, ale gdzie ten tiar jest?
A, tu jesteś.
O, no.
Ej, czekaj.
Teleport, okej.
Ej, ktoś mnie hitnął.
Ej, zgubiłem was.
<laughs>
Drzewo?
Dobra, robimy traina.
Ej, mnie jakieś chomiki atakują.
Wow.
A ja szukam drzewa.
Które wygląda jak Pikachu.
A czym cię atakują ten Pikachu taki?
Piorunem.
Aha. Nie wiem, bo Razrona ostatnio strzelały czymś fioletowym.
<laughs>
<laughs> A, to te!
Ej, a jak się używa potki? Na klawiaturze czy co?
Tak, można na klawiaturze.
Nie, shift i lewy przycisk myszy.
Ale można na klawiaturze.
Tak?
Mhm.
To tylko dla cheaterów.
A, zaraz mnie schuncą.
Ej, gdzie Tiar polazł?
O, dziadek.
Stary, jest tu jakiś wodospad, jakiś chomik. Kurwa.
A.
No chuj mnie strzeli, zginąłem.
Jestem. <laughs>
Czwarty wizard.
Ej,
Zginąłeś?
No.
jakiś golem cię zabił. Co to za golem?
Nie wiem, co to jest, zdjął mnie na hita, bo już pod jakimś wodospadem spał.
Szukamy go, szukamy go, pomścimy go.
Ja go hitnąłem raz i...
Pomścimy ciebie, znaczy się nie golema. Gdzie on jest?
Ej, a to nie było to nie było koło Madgada?
Tak jak Sauron stał. Wiadra nie wylej, tylko wodę w wiadrze.
A teraz wystarczy poczekać, kiedy wyświetli się komunikat, że Tiar został zabity. <laughs>
Muszę zlutować tam.
Gdzie macie to drzewo wasze? Bo ja tu widzę tylko jakiegoś...
Drzewo jest po drugiej stronie.
Ja mam Shambling Sledge'a, chodźcie.
Ja tu widzę Hermit Goda tylko.
Ja mam Shambling Sledge'a, chodźcie tu.
Drzewo jest po drugiej stronie.
Gdzie? Okej.
Szlak mnie trafi, naprawdę.
Jak nie przestaniesz używać tej umiejętności, to cię wywalę.
Co to robi?
Mam to gdzieś, idę na drzewo. Idę na drzewo.
Co ta umiejętność robi?
<laughs> Chodź to.
Ej, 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 co ona robi?
Aj, to nie siadło.
No kurwa, jaka umiejętność?
Ej, czemu mnie wywaliło do Nexusa?
Wow!
Ja pierdolę.
25 HP, ale przeżyłem.
Ej, do Nexusa mnie wywaliło przed chwilą. Miałem max KP i mnie wywaliło po prostu.
Tak? A Robert chyba też do Nexusa przyszedł.
No.
Ale jaka umiejętność?
Nic, to takie fajne moje, które zamienia za ściany.
Wow!
Właśnie. Mam fajnego itema dla
Ej, z nim nie wygramy. Z nim nie wygramy.
Wizarda.
Wygramy, musisz rozwalać te trochę mniejsze od niego.
Widzisz, ile on się leczy.
Musisz trochę mniejsze od niego rozwalać po prostu. Wow!
Co to było?
Fire Sword.
Ej, zboostuję was, macie. Ej, ile ma HP?
<laughs>
<laughs> Expa.
Ale to jest chamskie.
No.
Co, padłeś?
Ej, co?
Nie.
Co u Tiara?
Rozwalamy potworka przez jakieś dobre 15 minut.
A szkoda.
Okej, chcecie fajny, fajny miecz dla Warriora?
Jaki?
Fire Sworda.
Mam.
Zabrałem przed chwilą Tiarowi. <laughs>
A ja przed chwilą jakiś hełm fajny dla Warriora wziąłem.
A chcecie jakiś... Pokaż.
Black Iron Helm.
A to nie, mam lepszy.
O, kolejni.
Ale mam fazę. Kręcę się w kółko i słyszę fazę.
No nie, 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 nie. Uff.
Do jakiegoś Worwa idę.
Ale mnie laguje.
Worw.
Ale mam laga.
Laga, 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 laga.
Ej, co to ma być?
Baba.
No jesteś tutaj.
O, idę do Lorente. No, dobra jest. Z pierwszym levelem, Boże. Wbiłbym jeszcze jeden level i bym miał tego. Rogala. Albo Warriora.
Dobra, dam ci jakiegoś itema.
Nie, Priesta miałbyś, bo piąty level Wizard to robi ci to odblokowuje ci Priesta.
Skąd ty masz tyle itemów?
Mam dla ciebie. Pancerz. No bo poszedłem i Tiarowi zabierałem.
Jaki ty jesteś cheater?
<laughs>
Dobra, starczy, tyle chcę, nie chcę więcej. Dziękuję.
Spokój, tak mam ich go.
Który to masz level? Który wy macie level w ogóle?
Ja mam 12.
Ósmy, bo stworzyłem nową postać wtedy, kiedy ty.
No.
Tylko że on może trafić do jaskini.
Co?
Kurwa, zlagowałem się na drzewku oczywiście.
No nie, znowu ta głupia umiejętność.
Ja ostatnio utknąłem w ścianie.
<laughs>
A czemu głupia? Co on?
I ja.
Co?
No bo ten Lorente ma umiejętność, która jakoś ten zamraża wszystkich wrogów i wtedy nie zadaje im się obrażeń.
No nie możesz wtedy atakować.
Nie dostają żadnych obrażeń.
Ale ja dostaję za nich HP.
O!
Przecież ja jestem.
Po lewej, po lewej.
Tum, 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 tum.
Ostatni.
Level up, ej! Ale potek nie umiem używać w tej grze dalej, kurwa.
O, fajna pelerynka i jakaś różdżka.
PR.
O, super, cofnąłem się jakoś w tył. O, gdzie ja jestem?
O, czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, o, stoję.
Gdzie wy jesteście?
Jaka różdżka?
Jakaś taka i taki a pancerz. A masz lepszy pancerz, no to okej.
Ja mam, no. Dziękuję.
Okej. Skąd?
Ej, patrz, biję teraz z takich zielonych flame'ów. Tum, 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 tum.
Doron.
Doron.
Chodźcie, idziemy zrobić jakiegoś bossa.
Zróbmy traina.
Ej, bo mnie zabiją, zabiją mnie, zabiją mnie.
Z tym, że każdy ma questa na coś innego.
Gdzie wy jesteście? No, ej. Wy jesteście na dole, na górze.
Zróbmy traina.
Robimy traina?
Zróbmy traina.
Dobra. Train here. Jedziemy.
O.
Jaki train? O, to jest ten śpiący coś. Co on robi? Ej, hitnąłem go i się obudził.
Idziemy cały czas. Train to jest, że idziemy cały czas jedną ścieżką.
Tak, i rozwalamy wszystkich naokoło. I to się fajnie
Fajne.
Jak się do nas dołączy kilkanaście osób, to będzie fajnie.
robi z Azjatami. No. Ale to najlepiej naprawdę robi się na serwerach z Azjatami.
Mhm.
Ej, to jest jakiś pierścionek, ja chcę pierścionek, ja chcę pierścionek.
Azjatów jest tam tak mnóstwo.
Okej, idziemy.
Ale nie umiem trafić w tego, Boże. Jej, mam pierścionek.
Idziecie?
Ej, wypełniłem jakiegoś questa, nawet nie wiem kiedy. Ej, i co, jak będę miał piąty level, to sam mogę zrobić tego, rogala na przykład, tak?
Nie, Priesta.
Nie, Priestem.
Mhm. Fajny spirest?
Może leczyć.
Tak, bardzo fajne.
<clears throat> Tak, bardzo, naprawdę, najlepsza postać w grze.
Healer. No, ja bardzo lubię.
Priestem tak trudno nabić 20.
Trudno?
Nie, czemu?
Ja ostatnio grałem Priestem i nie nabiłem 20 tylko dlatego, że cały czas latałem na Goda, ale... <laughs> Ale zdobyłem fajne itemy.
Tam, tar, tam, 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 tum, tum. Gdyby nie ten auto, to o.
Przed chwilą Szymona zaatakowałem, nie wiem jak.
<laughs> Ale mam fajnego teraz questa. Lord of the Lost Lands.
Jak on wygląda? Taki czerwony?
Nie, taki biało-niebieski.
Ja mam questa Hobbit Mage.
Weź tego nie używaj.
Ale czemu?
Bo jest głupie.
Ej, gdzie wy jesteście? O, tam, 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 tam. Ale zostawiamy dużo mobków za sobą.
Ja też mam auto atak, tylko nie dlatego, że nacisnąłem i, tylko dlatego, że mam takie lagi.
Ej, bijcie te mobki! Czemu je zostawiacie?
No bo na trainie się nie wszystkie zostawia praktycznie, tylko leży się i rozwala się wszystko.
Aha. Ej, mam jakiegoś shielda, chce ktoś?
Nie.
Nie, dzięki. Ja nie noszę się.
Iron Shield. Ox.
Kto to jest ten German? Garmar.
<laughs> Jakiś Bryt?
Czekaj, ściga mnie, goni mnie, goni mnie!
Bo doszedł do traina. Czy to jest dziwne?
Aha. <laughs> A w sumie racja. Ej, już mnie kilku goni.
<laughs> Piszesz train here. A potem się dziwisz, że cię gonią.
No, ale to tak, tylu tych czasów, że Traina to naprawdę...
Na to szybko jest ciepłe.
Hmm? Okej.
Zostaw tam to wyłącz.
Cicho zaraz.
Robert.
A.
<laughs> Ej, Pirate Cave! Wejdźcie do Pirate Cave'a! Słyszycie? Wejdźcie do Pirate Cave'a!
Hehe.
Po co?
Fajnie, to są questy i w ogóle, chodźcie tu. Z Pirate Cave, wreszcie.
Ej, gdzie jest ten Pirate Cave, no?
No wejdźcie do Pirate Cave.
Jak się cofniemy?
No to przeteleportujcie się do mnie. No i zniknął, Boże!
Gdzie jesteś w tym Pirate Cave?
Właśnie już nie.
Jak to nie? Ja jestem.
No I Boże, ja stamtąd wyszedłem.
<laughs>
Czekaj się przy te... Lorente. I zaraz do tego Pirate Cave'a wejdę. On był na górze tam bardziej, nie?
Tak, tak.
Laga, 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 lag, lag, lag.
Ja się szukam jakiegoś gościa o niku Tiramisu.
Szukam tego cave'a, ale też go nie wiem znaleźć, czekaj.
Dobry jest.
Ty jesteś tam, razron dalej?
Tak, tak. Ale właśnie zabiłem bossa, więc nie masz po co tu iść.
Kurwa. Ej, kurde, przeteleportowałem się do Nexusa, no Boże.
Okej, jestem już z wami. No nie!
A jakiś syf, syf. O, potka ktoś mi wziął. Syf.
Ej, czekaj, ja sobie zrobię jakąś... Rogal, od którego jest levela?
Piątego Priesta bodajże.
Piątego? A nie 20? Nie wiem, ja go nie lubię.
No.
Ale żeby Warriora odblokować trzeba było...
Rogal jest głupi, ja właśnie jestem rogalem.
Czemu Rogal jest głupi?
Bo mi się nie podoba. Dlatego jest
Bo
A ty masz 20
głupi.
francuski.
level już. Ty masz 20 level, tak?
Tak.
O, ol, ol, ol. A który to maksymalny? 20?
20.
O, to lajtowo. No ej, poszedłem jakieś na... Jezu. Ej, weźcie, pomóżcie, bo mnie skorpiony biją jakieś dzikie.
Sekunda, Pirate Cave'a dopiero skończyłem.
Skorpiony są na strzała każdym.
Tylko ja oczywiście uciekam w prawo, no nie, bo...
O, fajna grupka.
No.
Ej, tu jest jakiś boss i mnie zaraz zabiją.
Żeby ją trochę zmniejszyć.
Aha, i TR to był Kaczor.
Tak?
Skąd wiesz?
Bo kiedy TR się wylogował, Kaczor napisał do mnie, że ma dość.
<laughs> To czemu pisał nie?
Ej, kurwa. Znowu się gdzieś przeteleportowałem w jakieś dziwne miejsce.
A skąd TR miałby znać polski?
Na amerykańskim serwerze.
Właśnie. A nie no, najwięcej Polaków jest właśnie na tych azjatyckich serwerach.
<laughs> Dokładnie.
Tam, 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 tam. Gdzie my jesteśmy?
Łoza.
Ale nie wiem, na jakichś prostych gościach.
Na jakiejś pustyni, ale lepiej tu uważaj. Ła! Kaczor nawet niku zmienić nie potrafi.
Tam, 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 tam.
O. Ła. Dobra.
Boże, znowu się do Nexusa... Aha, dobra.
Ja też się przeteleportowałem do Nexusa.
Ha ha ha!
I teraz gram w Modern Warfare 3.
Ej, dobra, ja sobie zrobię jakąś nową postać fajną.
Dobra, to chyba dziękujemy za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, cześć.
Siema.
<laughs> Ale to...
Narka.
A teraz idziemy na Left 4 Deada.